Witamy serdecznie, Warszawa, turniej Mistrzostwa Europy Kadetów na Torwarze trwa. Jakby pan podsumował całą tą imprezę tutaj, co się dzisiaj wydarzyło, no i kilka dni, co było wcześniej.
Odnośnie dzisiejszego dnia to w sporcie zawsze trzeba mieć szczęście, ale jeżeli polosowaliśmy dwie najlepsze europejskie drużyny w kolejnych walkach, czyli Gruzję i Rosję, ciężko oczekiwać wielkich sukcesów, bo ranking europejski i światowy pokazuje, w którym miejscu jesteśmy. I prawda była taka, że w czwartek nie mieliśmy żadnej osoby, która mieściłaby się w jakimkolwiek rankingu i tam nie udało nam się wygrać nawet walki. W piątek już było lepiej, bo mieliśmy Anię Pałkę, która wysoko była notowana, wygrywała już jakieś turnieje Pucharów Europy, ale teraz, a sobota była naszym dniem, na który czekaliśmy.
No, był brązowy medal.
Był brązowy medal, ale też był piąte miejsce Albina Kocioł, który też był rozstawiany jako wysoko notowany zawodnik. Niespodzianka Jędrzejewski w 90. Także tu Mistrzostwa Europy kończymy z jednym medalem, z dwoma piątymi miejscami, jednym siódmym miejscem. Jesteśmy bardzo z tego zadowoleni.
Drugi dzień mamy Mistrzostw Europy Kadetów. Byłaś wczoraj, oglądałaś, kibicowałaś Polakom?
To znaczy wczoraj akurat byłam tylko na takim treningu tutaj wieczornym, także walk nie widziałam, ale byłam też poprzedniego dnia i dnia pierwszego, także trochę tych walk widziałam.
I jak oceniasz do tej pory to, co Polacy wywalczyli? No, jak to twoim okiem wygląda?
To znaczy tutaj wczoraj był jedyny brązowy medal, także on trochę tutaj uratował nasz honor. No walki były stoczone, ja bym powiedziała, że do jednej bramki <laughs> może nieładnie. No jeszcze tutaj nasza ta kadra jest bardzo młodziutka, jeszcze niedoświadczona. Niektórzy tutaj startowali taki turniej jak ten, to był ich pierwszy turniej, debiut i to są Mistrzostwa Europy, są mało obici.
Debiut.
No i trzeba jak najwięcej tych startów, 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 a z czym to się wiąże? Z nakładem finansowym. Trzeba bardzo dużo jeździć. No a mówię, nasz budżet jest ograniczony, bo gdzieś tam dostajemy coraz mniej tych pieniędzy z ministerstwa.
No bo nie ma tego medalu, tak?
Podobnie mamy w boksie.
Tak.
No, rozumiem cię doskonale.
To jest w wielu, wielu dyscyplinach, także no tutaj potrzeba jakby indywidualnych sponsorów i tak dalej. Tutaj często też bardzo pomagają rodzice. Jak rodzice są zaangażowani, na przykład biorą takiego zawodnika, gdzieś tam jeżdżą z nim po Europie, gdzieś, nie wiem, do Niemczech, Czech, i ten zawodnik się obija, to jest całe szczęście, no, jeżeli rodzice są zaangażowani, a jeżeli nie, no to taki zawodnik jest zdany troszeczkę sam na siebie i mało ma tych startów i nie jest obity, prawda?
Trenerze, dla nas już te mistrzostwa się zakończyły.
Mhm. Tak, no niestety dziś przegraliśmy w zawodach drużynowych w miksie z reprezentacją Gruzji. Myślę, że nasi zawodnicy bardzo dobrze się bili, oddali ducha walki i myślę, że no nie muszę się niczego wstydzić. Niewiele brakowało w każdej walce dosłownie, każde walki były na pograniczu wygrania i gdzieś przegrania. No, taki jest sport, że przegraliśmy, tym bardziej, że walczyliśmy naprawdę z silną drużyną Gruzji.
No właśnie, to nie były przelewki, bo naprawdę widać było, że doświadczona zresztą wysoko w rankingach drużyna.
Tak. W większości ci zawodnicy robili miejsca na Mistrzostwach Europy, na Pucharach Europy i tak naprawdę no, niestety byli faworytami tej walki. Ale tak jak mówię, nasi zawodnicy przeszli gdzieś tam samych siebie i pokazali się naprawdę z dobrej strony.